Dzień dobry. Dziś witam Was zza kierownicy kolejnego Maybacha. I od razu, żeby nie było nieporozumień, chciałem Wam pokazać, dlaczego nie mogę tym autem zaparkować w swoim garażu. Bo wjechać bym wjechał. Uwaga. No niestety, te progi wystają tak daleko, że nie mógłbym się przytulić do ściany, bo no, one by wylazły na tamtą stronę. A z tej strony no, musiałbym się wspinać, jak to było z Fordem Rangerem Raptorem. Nie, nie będę tego wpychał kolanem do garażu. No chyba, żeby się akurat tak złożyło. To wtedy pokażę Wam zdjęcie. No jednak. Ale teraz pokażę Wam coś zupełnie innego. Mianowicie, siedzę za kierownicą tak w ogóle zupełnie normalnego Mercedesa GLS, który sam w sobie przecież jest szczytem szczytów, jeśli chodzi o luksusowe, ogromne suwy. Ten ma dodatkową piękną cechę, którą już się zachwycałem w normalnych limuzynach klasy S oraz w limuzynie klasy S Maybacha, którą Wam pokazywałem niedawno, ględząc o wszystkim, tylko nie o tej limuzynie. Ale na to i tak zwróciłem uwagę. A mianowicie chodzi o to, że to auto potrafi zawracać w miejscu. To jest nieprawdopodobne, co dają Cztery koła skrętne. Co ja się będę dużo wypowiadał. Jestem na środku skrzyżowania. Normalnego skrzyżowania. Popełniam oczywiście grube wykroczenie w tym momencie, ale na szczęście jest zupełnie pusto, więc nikomu nie przeszkadzałem. A to, co widzieliście, no, załatwia sprawę. Ale nie to jest najważniejsze w tym samochodzie. Te progi też nie. To, co w tym samochodzie jest najważniejsze, to to, że chociaż w tym samym nadwoziu możemy mieć już de facto auto wyczynowe, czyli wersję AMG 63, że możemy mieć zupełnie normalne auto rodzinne, tyle że hiperluksusowe i olbrzymie. Czy to z dieslem, czy to z benzynowym silnikiem, czy to V6, czy V8. Po czym, no, nasz wzrok, jeżeli jesteśmy rzeczywiście klientami na takie coś, nasz wzrok pada na szczyt listy i tam obok, a raczej powyżej, Mercedesa GLS 63 AMG, który ma 612 koni mechanicznych. Z tym samym silnikiem, tylko w innej nieco wersji, a mianowicie 577 koni plus 22 konie z silnika elektrycznego, bo to jest miękka hybryda. Czyli no, ten sam silnik V8 4.0 biturbo, de facto quad turbo, bo to są dwuślimakowe turbiny. Ten sam silnik, który na przykład jest licencjonowany Aston Martinowi. Tu, no dobra, dba o to, żeby było jedwabiście miękko. Jego właściwie tu nie słychać. To jest ogromna różnica wobec 63 AMG. I zasadniczo bardzo trudno mi zdecydować, czy to jest różnica na plus, czy na minus. Bo jednak jak się kupuje 63 AMG, kiedy człowiek sobie przedstawia to, co to auto potrafi, No to się godzi z tym, że tam jest hałas, a nawet wręcz pożąda tego hałasu. No bo to jest takie półwyczynowe auto rodzinne. Ale tu, o teraz przez moment usłyszałem, nie wiem czy wy też, że mam tutaj pod maską coś innego niż elektryczny napęd. Bo to auto, nawet jeżeli jest o tyle słabsze i o tyle mniej agresywne od 63 AMG, a to się nazywa 600 Maybach, jest niemal równie szybkie jak 63 AMG. Ale mam dziwne wrażenie, że nikomu by nawet nie przyszło do głowy tę szybkość wykorzystywać. Bo ja mam takie skojarzenie. Dawno, dawno temu, za czasów cesarza Napoleona, politykiem, filozofem, do pewnego stopnia ulubieńcem tłumów był niejaki Talleyrand. I otóż pan Talleyrand pewnego pięknego dnia pojawił się jako jak najbardziej zaproszony gość na uczcie, gdzie ktoś przez niedopatrzenie albo gapiostwo w ogóle nie zauważył, kim jest gość i nie wskazał mu należnego mu miejsca obok gospodarza i tak w ogóle. Gospodarz nagle po rozpoczęciu uczty zorientował się, że przy stole siedzi Talleyrand, sam Talleyrand. I on siedzi gdzieś po prostu przy stole. Więc rzucił się przepraszać, wołając, że błaga o wybaczenie, że tak dostojnego gościa nie posadzono na honorowym miejscu. A na to Talleyrand zimno stwierdził: miejsce honorowe jest tam, gdzie ja siedzę. Więc to mi się strasznie skojarzyło z tym, że kiedy jadę tym samochodem, tym razem wyłącznie jako kierowca, w ogóle nie ma mowy, żebym myślał o tych pojedynczych, cudownych fotelach z tyłu, bo to jest dla prezesa, który sam prowadzi, ewentualnie wozi swoje rodzinne przyległości. Więc po pierwsze, miejsce honorowe jest tam, gdzie ja siedzę.
A po drugie, przyspieszenie odpowiednie i prędkość odpowiednia to są to przyspieszenie i ta prędkość, z jaką ja jadę. Jeszcze bardziej by tu pasowało, jak pewien lord w Wielkiej Brytanii, obserwując skautów maszerujących, gdzie był jego wnuk, stwierdził, że wszyscy skauci szli poza jego wnukiem, szli nie w nogę. Bo to jest ten typ myślenia. Ale naprawdę, po całym tym głupio długim wstępie powiem wprost. Prowadząc ten samochód, tak naprawdę właśnie zaczynam mieć, ojej, ja tu miałem skręcać, tego typu myśli, że tylko ja się liczę, tylko mój samochód się liczy, przepraszam pana, tylko prędkość, z jaką ja jadę, jest odpowiednia, tylko sposób przyspieszania, jaki stosuję ja, jest odpowiedni. To jest zupełnie niesamowite. Przy czym, co ciekawe, nawet na tle <clears throat> tej jeżdżącej salonki, którą wam prezentowałem jako Mercedesa S680 Maybach, przypomnę, V12, jeden z ostatnich, to właśnie tu czuję się o wiele, wiele bardziej dostojnie, o wiele bardziej wyróżniony, o wiele bardziej odcinający się od plebsu, a właściwie nie od plebsu, w ogóle od świata. Ja tu jestem w swoim prywatnym świecie, w swoim zamku. Co jeszcze ciekawsze, za kierownicą tego GLS-a 600 Maybach jedzie mi się jeszcze bardziej komfortowo niż za kierownicą Mercedesa S680 Maybach. A więc najbardziej limuzynowej limuzyny, jaką można mieć poniżej Rolls-Royce'a topowego Phantoma. Po prostu niesłychane.
Komfort resorowania tego zawieszenia pneumatycznego wykracza poza absolutnie wszystko, co do tej pory zdarzyło mi się testować, czym zdarzyło mi się zachwycać. Cisza za kierownicą w kabinie tego auta wykracza poza absolutnie wszystko. Oczywiście otoczony jestem tutaj takim samym mega luksusem, jak w przypadku S680 Maybach, ale tu czuję się o wiele bardziej naturalnie. Szczególnie, że zza kierownicy nikt mnie nie wygoni. A dzięki temu wysuwanemu progowi, nawet jak będę miał o 20 lat więcej, to swobodnie tutaj wejdę. Tego samochodu się nie spodziewałem, słowo daję. Absolutna swoboda przyspieszania, absolutnie do przyjęcia 16,5 litra na 100 km. Mówimy o prawie 600 koniach mechanicznych. O samochodzie, który waży 2,5 tony. Jest takiej wielkości, że no oczywiście z obowiązku kronikarskiego podejmę próbę wsadzenia go do swojego garażu, ale to jest tak naprawdę próba z góry skazana na porażkę. To nie jest auto do upychania w garażach takich jak mój. To nie jest auto w ogóle do tego, żebym ja, jako jego właściciel, kierowca, gdziekolwiek je upychał. To jest auto, którym ja po prostu jeżdżę, w którym ja mieszkam, jeżeli akurat w nim jestem. Tak. Właśnie tak. Coś niesamowitego. Prawdę mówiąc, nie, no ja już to powiedziałem. Nie spodziewałem się tego samochodu, ale przede wszystkim nie spodziewałem się, że on będzie aż o tyle wygodniejszy, patrzcie mi na usta, wygodniejszy od limuzyny Maybach. Jasne, w limuzynie Maybach na tylnym prezesowskim fotelu z całą pewnością podróżowałbym dużo bardziej komfortowo. Ale jak wam to już wielokrotnie mówiłem, Mam alergię na podróżowanie na innym miejscu niż za kierownicą. A tam, za kierownicą, było mi cudownie, owszem, ale nie aż tak jak tu. To się po prostu nie mieści w głowie. Prawdę mówiąc, nie mam zielonego pojęcia, jak Mercedesowi udało się stworzyć aż tak nieprawdopodobne zawieszenie. Bo, no dobra, bywały S-klasy, bywały S-klasy Maybach, bywały Range Rovery na pneumatyce, na pneumatyce są Rolls-Royce'y, na pneumatyce są Bentleye, ale słowo daję, to jest stopień wyżej. A przy tym jego niesłychana stabilność. Zadałem w Mercedesie pytanie, czy w modelu GLS można bez dodatków Maybacha zamówić równie dobre zawieszenie. No i w odpowiedzi od razu było widać, że nie. To się nie da. To jest niemożliwe. Bo właściwie kogo by to interesowało? No dobra, to przynajmniej czy można mieć Maybacha bez tej na stałe zamontowanej lodówki z tyłu, która odbiera mu tyle rodzinnego charakteru, no, że tam 1/3 bagażnika znika. Nie wiem, ale właściwie <laughs> na tym się kończą moje potworne problemy z tym samochodem. Nie, ja jestem naprawdę odporny na luksus. Nie robi na mnie wrażenia jeżdżenie Rolls-Royce'ami i tak dalej. Absolutnie nie zrobiło na mnie wrażenia nawet kiedy zobaczyłem, że ten lakier ma w sobie głębię, jakiej do tej pory w żadnym lakierze jeszcze nie widziałem. Bo jak się dobrze przyjrzycie, to zobaczycie, że to wcale nie jest czarny, ale również wcale nie jest ciemnozielony. To jest czarny w odcieniu ciemnozielonym albo ciemnozielony w odcieniu czarnym. A tak naprawdę pod tymi dwoma lakierami jest jeszcze coś innego. A może na? Nie wiem. Nie zrobiło to na mnie aż takiego wrażenia, chociaż oczywiście trudno nie zachwycić się tak wspaniałym lakierem. Trudno nie zachwycić się tak wspaniałymi i tak monstrualnymi felgami. W sensie wielkości. Trudno nie zachwycić się przestronnością i widocznym luksusem w kabinie tego samochodu, który to luksus notabene z jednej strony wybija się ponad wszystko, co w tej marce do tej pory widziałem, bo nawet pod naciskiem tu nic nie trzeszczy. A z drugiej strony, to jakby wam to powiedzieć, 880 tysięcy złotych na dzień dobry i ciągle nie ma bezprzewodowego Apple CarPlay. Nie wiem, czy jest do dokupienia. Prawdę mówiąc, mam to w nosie. On tu po prostu powinien być. On jest oczywistością. Ach, mój Boże, jak to przeszło przez te betonowe płyty. Tak, cały czas czuję, po czym jadę. Tak. Ale jest to jednocześnie tak zrobione, że ja po prostu wiem, po czym jadę, ale percepcja nierówności podłoża jest ograniczona do absolutnego minimum. Nie ogarniam tego samochodu. Po prostu nie ogarniam tego samochodu. Nie byłem na coś takiego przygotowany. Kiedy odbierałem S680 Maybach, tak, byłem na to przygotowany. Po pierwsze dlatego, że rok temu jeździłem Maybachem z tym samym silnikiem co tu, czyli tym słabszym.
A po drugie, jeździłem już całkiem sporo nową klasą S i wiem, na co ten samochód stać i wiem, na ile jeszcze go poprawiono, kiedy zaoferowano wersję topową Maybach. Ale byłem święcie przekonany, że kiedy zaoferowano wersję topową GLS-a wyżej niż 63 AMG, no to byłem przekonany, że mówimy po prostu o czymś cieszącym zmysły. Dotyku, zapachu, węchu. No nie da się ukryć. Niby wszystko jest takie samo jak w zwykłym GLS-ie, ale kompletnie inne słowo daję. Więc byłem święcie przekonany, że właśnie tak będzie. Że on będzie jeszcze lepiej wykończony, będzie jeszcze lepiej pachniał, będzie jeszcze milszy w dotyku. Ale nie spodziewałem się, że to będzie aż o tyle lepszy, bardziej luksusowy samochód. To jest według mnie król luksusu. Nie limuzyna Maybach. Nawet dwunastocylindrowa. Wiem, że to zabrzmiało jak najstraszliwsze bluźnierstwo, ale taka jest moja opinia. Jak ja w ogóle coś takiego mogę powiedzieć? Nie wiem. Ale ja tak myślę, ja tak uważam. Taka jest prawda. Dziękuję, do widzenia.